Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z GTA 5 Chaos Moda. Ja jestem Paweł i kontynuujemy naszą przygodę w GTA. GTA właśnie. Trochę mnie przymuliło ostatnio i jedyne, co nagrywałem, to był Uncharted, ale jest w końcu Chaos Mod.
Stay out too late, you hear?
Zresztą tak jak było zapowiadane, że będzie w tym tygodniu, jest i w tym tygodniu. Wy oczywiście różnicy nie widzicie, ale to u mnie się trochę pozmieniało, bo w innym momencie to sobie nagrywam. Ale cóż, nieważne. Ja tu skończę gadać pierdoły. Względem ostatniego odcinka prawdopodobnie poprawiła się jakość dźwięku. Nie jestem w stanie tego określić teraz, bo nie słyszę różnicy między poprzednim a aktualnym, tylko i wyłącznie dlatego, że musiałbym mieć włączony poprzedni odcinek w momencie, kiedy mówię, co by było straszną głupotą, no ale nieważne, ja już skończę gadać pierdoły. Ja was bardzo, bardzo zachęcam do tego, żeby dołączyć sobie do Discorda, możecie sobie tam robić dosłownie co chcecie, byle żeby było to zgodne z jakimkolwiek regulaminem, czy tym, co jest na serwerze, czy tym od Discorda. A tak to droga wolna, proszę bardzo, możecie wysyłać memy, żarty, suchary, kurwa, nie wiem, zdjęcia nawet kotów swoich, cokolwiek. No ale cóż, ja tu skończę już zachęcać do Discorda, ale zacznę zachęcać jeszcze do subskrybowania kanału. Oczywiście, także jak żeby inaczej, do zostawiania łapek w górę i do pisania komentarzy i zaraz kurwa zginę. Pierwszy raz w tej serii chyba wylecieliśmy z auta, kurwa, podczas jazdy. Dobra, panie, ty se daj spokój. Opóźniona kamera. Dobra, w którym kierunku, bo ja w ogóle dziś źle jadę aktualnie. Trochę się... O, to ja cię gościu nie przejechałem jakby co, to nie będzie moja wina. Trochę źle pojechaliśmy, ale już wracam na tor i zaraz będziemy... No, może nie takie zaraz, ale za 3,5 km będziemy na miejscu. A wy możecie się w komentarzach pochwalić, co tam ciekawego u was słychać. No a jak tam spędzacie sobie wakacje? O. Chyba sobie jaja robicie w tym momencie. 6, kurwa, 2,6 km. No to mi nie pomoże. Pytanie, czy ja stąd wyjadę? Wyjadę. Ale i tak mnie to zaraz teleportuje gdzie indziej. Może ja sobie po prostu poczekam. Jaki jest sens, żebym ja w ogóle próbował gdziekolwiek dojechać, skoro i tak zaraz mnie to teleportuje gdzieś na jakieś totalne zadupio. Proszę bardzo, już stąd nie wyjedziemy.
Dobra, wy tam palcie wroty, co? Kurwa, oni do mnie strzelają. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak to my się bawić nie będziemy. Trevor, to twoje auto jakoś pod górkę podjeżdżać nie chce. Specjalnie. Ale ostatecznie się udało. Okej. Jedziemy w takim razie do celu. Mam nadzieję, że już nam nic w tym nie przeszkodzi, co oczywiście jest błędnym myśleniem, bo wiadomo, jest to chaos mod, więc tutaj wszystko może się wydarzyć. O, policja. Pszczoły mnie jeszcze gryzą. No fajnie. Co my w ogóle mamy do zrobienia? Aha, no tak. Musimy ukraść batyskaf, tak? Czy jak to się nazywa? Będziemy pływać pod wodą. Mam nadzieję, że nie imploduje. He, he, he. Taki kurwa żarcik. Jeszcze auto nam się psuje do tego wszystkiego. No nie fajnie. Policja nas za chwilę zgubi, oni absolutnie nie wiedzą, gdzie ja jestem w tym momencie i nie wiem, skąd by mieli wiedzieć. Chyba że jakiś uprzejmy ktoś się znajdzie, żeby złożyć anonimowy donos. Chciałbym dojechać do celu, nie niszcząc sobie pojazdu, ale to już i tak jest średnio możliwe, bo ten pojazd jest w większości rozwalony. Jeszcze tylko brakuje, żeby tutaj koła poodlatywały. No ale okej. Już jesteśmy na miejscu prawie. Jeszcze tylko 1,2 km. Szczerze mówiąc, to powiem tak. Przydałoby się... No kurwa, dobrze, że ta siatka tu jest. Przydałoby się, żebym widział, gdzie co jest. Bo... Albo w sumie kurwa nie. Poczekajcie, jak oni mają in the hood, to my se możemy iść normalnie tutaj. Kliknąć se ten przycisk zajebisty. O! Będziemy próbować do skutku. W końcu się uda. Chyba. Dobra, nie ma ich. No kurwa, ale ja chcę skorzystać z tego in the hood jeszcze, póki jest ten efekt. Batyskaf został porzucony. Tak, z mojego własnego... Kurwa, zdążę. Zdążę. Uda mi się.
Whoa, you need to go.
Ta, sam się pan zabieraj stąd. Ja tu mam...
Gotta go.
No.
I'm calling the police.
Sam se... No se kurwa dzwoń, co oni mi w wodzie zrobią. Nic mi nie zrobicie. Palcie wroty wszyscy z góry na dół. Zablokuj gracza w pojeździe. No przykro mi bardzo, ale w pojeździe to ja nie byłem. O, policjant zgoni. Ja. Co my teraz poczynimy? Dobra. Spierniczamy. A wy tam sobie możecie popatrzeć. Powodzenia. Okej, czyli rozumiem, że dopóki nie ucieknę policji, to się nie dowiem, gdzie mam płynąć. Spoko. Damy radę. No chyba kurwa nie.
Okej, zajebiście. Rozumiem. No proszę bardzo. Tak jak mówiłem, bez problemu się udało. Te dwie rzeczy, które przed chwilą się wydarzyły, wcale ich nie było. Nie skąd, to tak tylko na pokaz, co się kurwa dzieje. Ale jest git. Mówiłem na początku, że się uda, no to się udało.
All right, I'm here. It's around the corner, past the shipyard.
Jezus, kamera kinowa. Dobra. Dojedziemy bez problemów. Na pewno.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Co to kurwa było? Floyd zginął, a co mnie to interesuje? Było nie wychodzić z pojazdu.
It's back down the road, close to the first Marine, past the shipyard.
Kretyn. No przecież jak jedzie ciężarówka z taką prędkością, no to chyba logiczne, że się z niej nie wysiada.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure.
Ja pierdolstein.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
No takiego oszustwa to ja w życiu nie widziałem.
I didn't turn anyone on. They didn't.
A widziałem dużo oszustw już. No i muszę zawracać, bo jakieś...
You played this and controlled and tricked me.
You don't want to cut?
No, baza wojskowa
Walk away.
I can't walk away.
osrana.
You're robbing my workplace and running the show from my home.
By nie mogło nas cofnąć w takim samym stanie, jak się stąd...
Deborah's home.
W jakim kurwa mać.
No cut for you, no cut for Deborah.
Z jakiego nas zabrało. Tej, panie Daddy Agent Palwroty, co ja chcę tylko dojechać 400 metrów do celu. Jak ty mi coś zrobisz w międzyczasie, to ci spalę rodzinę i zabiję dom, rozumiesz?
Film that shit.
W grze, oczywiście.
Go F-word yourself.
A spierdalaj pan.
Take it in this warehouse here. F yourself.
Dobra.
You can pull up.
Udało się, proszę bardzo.
Dispatch to Elysian Island unit. We have a
No ja myślę, że wysiądź z ciężarówki, a nie zgub policję.
You're sure you'll be okay there?
Sure.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meats.
Ty, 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 kurwa.
Now get out of here.
Proszę mi zaliczyć misję w tym momencie. Kurwa, no. No, aha, mam tylko paralizator. No to chuj. Dobrze. Udało się. Teraz możemy ginąć, czy tam, nie wiem, cokolwiek nam się może stać. W dupie to mam. Jedziemy do następnej misji. Misja numer 683. Nie mam pojęcia, co ja mówię w tym momencie, ale żadnej misji następnej tutaj nie widzę. Prawdopodobnie będziemy musieli się przełączyć na kogoś innego albo robić misje poboczne.
Tutaj, dobra. Trochę mi zajęło, żeby to znaleźć, ale ostatecznie znalazłem. I jak tylko wstaniemy, to ruszymy w drogę do celu. Tylko oczywiście Franklin musi sobie poleżeć i się poopalać na środku ulicy, bo no bo czemu nie? No proszę bardzo, nawet mamy następną misję już do zrobienia. I znowu 5 gwiazdek pościgu. Czy wy żeście wszyscy powariowali w tym mieście? A wy nie macie kogo ścigać, tylko uczciwych i porządnych obywateli tego miasta? Dobra, oni chyba... Dobra, już chciałem mówić, że nie wiedzą, gdzie ja jestem, ale skapli się, że jednak jadę tym pojazdem. Więc cóż, teraz jest pierwsza misja jest taka, że musimy ich najpierw zgubić, a później dopiero dojechać do celu. Co może być problematyczne, jeżeli te głupie pindy będą w taki sposób jeździć. Kto tu strzela? Kim ty jesteś w ogóle? Kurwa. Idźcie ode mnie. A ty jak będziesz do nich strzelał, to ja nie chcę nic mówić, ale sprawa się nie polepszy. Ani trochę. Oni będą nas gonić cały czas. Jak wy jeździcie, wy tępe pały? Co to za lornetka jest w ogóle? Skąd to się wzięło? Kurwa, niezniszczalne słupy w tej grze są tak wspaniałe. Ja myślę, że na każdym centymetrze one powinny stać. Kurwo jebana. No. Jedziemy. To auto chyba nie ma opony, tak słyszę przynajmniej, ale... Dobra, wiecie co? Nie da się. Ja pierdolę, tym się nie da jeździć. Dobra, akcja jest taka. Oddaj swój radiowóz. Tak też można. I tak jest o wiele lepiej moim zdaniem, bo przynajmniej nie muszę się męczyć z tymi głupimi cipami. Więc cóż, zacznijmy od nowa w takim razie. Kolejną rzeczą będzie wzięcie pojazdu jakiegoś takiego najlepiej szybkiego, a nie takiego gówna, co mieliśmy przed chwilą. Dobra, efekt tej zjebanej lornetki też nam minął, więc znowu mnie bo... Kurwa, niewinność jest nielegalna. Dobra, panie, idź pan w pizdu. Mamy 3 misje do zrobienia, proszę bardzo. Dobra, wiecie co? Weźmy sobie taką kurwa najbliższą. Dobra, w sumie to jest najbliższa. Co to jest?
Hey, bros. What's up?
Jezus.
Who's it hanging?
No nie, no ja pierdolę.
How's it hanging, man? Oh, bless you all.
Hey, what's up, homie?
What's up, homie? It's all good. My dad's really.
No chyba was pojebało w tym momencie. No chyba was boli wszystko. Kurwa. Naprawdę wszystko. Gdzie jest to... Gdzie jest ten... Tych chuj, tu się coś świeci, dobra. Kurwa nie, no w taki sposób to ja tam nie dobiegnę. Boże, Franklin, ty... Flejo jedna. Dobrze. Zobaczmy, co nam gra ma do zaoferowania. Ławkę. No i zajebiście.
So what's up, man?
Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh, shit, y'all two did that?
Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jane Norris.
Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves and stole and sold everybody's private information and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but, man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV.
Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause.
Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed.
Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planning lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and right a few wrongs while we're at it.
<laughs> Shit, okay, cool.
Right, so, you heard of Mollis?
Hell yeah.
Okay, so there's a new mollusk, sort of a super mollusk, and it's called Priapoles, and it's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks.
Damn, man, that sucks.
Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Crastenburg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollis, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock.
Damn, man, all right, fuck it, I got you.
I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs, you know, whatever. Do it your way, however you want. I'm going to make the investment. We don't speak about this or anything. I'll walk away, and I'll stay here till you're gone.
O! To znaczy się... My byliśmy tutaj, a jesteśmy tutaj, czyli połowę drogi nas przeniosło w miejsce, gdzie jednak powinniśmy być. Ja nie narzekam. Fajnie by było, jakbym jeszcze wiedział, gdzie ja kurwa jestem. Okej. Jesteśmy na parkingu. Parkujemy na miejscu dla inwalidów.
I czekamy minutę, żeby zamordować cel. To się skończy tragedią, no ale cóż, jak jest takie zadanie, to jest takie zadanie, nic nie poradzimy. Dobrze. W takim momencie.
Keep your eye on unusual. Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie waving an anti-globalization sign in my face.
Gdzie oni kurwa są? Kurwa, nie widzę go. Iś.
We got a shooter! Take cover! Shots fired! Shots fired!
Nie, no chyba się udało, nie?
Boss is down! I don't see get an ambulance now! I need
Panie, karetka to ci nic nie da, on nie żyje. O, tu jest wyjazd. To bardzo chętnie z niego skorzystam. A wy tutaj jakbyście mogli spierdalać. O nie, ja zginę! Kurwa. To nie był najlepszy pomysł. Nie sądziłem, że oni są aż tak uzbrojeni i że aż tak szybko mnie znajdą. No ale cóż. Teraz się uda. Paczka z kwasem?
I need backup now!
Czym jest kurwa paczka z kwasem? Flara, granat, bomba przylepna, mina zbliżeniowa, rurobomba gazu, zawiący gazu. Kurwa. Co się dzieje z tą grą dzisiaj? Gaśnica? Kanister, niebezpieczny kanister. Z czym się kurwa różni kanister od niebezpiecznego kanistra, bo nie rozumiem zbytnio. No ja pierdolę. Gdzie jest... Kurwa, gdzie ja byłem przed chwilą? No oczywiście. Gęsta mgła musi trwać 16 godzin, a wizja cieplna tylko 3 sekundy. Zajebista ta gra jest, naprawdę. Co wybierzecie? <clears throat>
I need backup now! All nearby units report immediately!
No co chuj wam chodzi? Przecież ja tylko sobie patrzę lunetą. Ja pierdolę. Kanister z nawozem?
Co w tej grze jest w ogóle? Czy nawóz się pali? Kurwa. Wiecie co? Nie, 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 kurwa nie. Nie robię tego. Nie robię tego więcej. Żegnam. A i... Zajebiste pominięcie, nic nie musiałem robić. Dlaczego ktoś w Rockstarze pomyślał, żeby po zabiciu tego ciula nie było punktu kontrolnego? Nie mogę jechać z jakiegoś powodu. O. Okej, czarna dziura. Czyli telefon dzwoni, no...
Hey, it's done.
Mój, Lestera znaczy. No cóż, bywa i tak. Franklin przeprowadził się do nowego domu w Vinewood Hills. Miejsce to może teraz służyć do zapisywania gry i przebierania się. No. Tutaj mamy coś do zrobienia pod L. Obstawiam, że H i B to są jakieś duże misje. Bo tutaj mamy misję dla biura, a tutaj mamy skok na Merryweather, no to już w ogóle, a ja nie chcę tutaj za dużo robić, bo mamy 33 minuty, a więc sobie zrobię takie rzeczy bardziej poboczne. Zezwól na poruszanie się w trakcie celowania. A, wyłącz losowy kierunek. I ten losowy kierunek to był akurat ruch w przód, tak? No rozumiem. Wszystko kurwa wiem. Dobrze, proszę państwa. Ja ten samochód zabieram.
Hey, don't make me commit a 187, homie.
I jedziemy do celu. A mam nadzieję, że się uda. No, jednak się kurwa nie uda. Pierdolę. Nie. Nalot w drodze. No. Powodzenia w takim razie przy dojeżdżaniu do celu. Do misji. Palwroty. Zaraz zginę. I znowu będę musiał zaczynać od tego samego miejsca. Nawet mi gra nie pozwala zacząć misji następnej. Psia mać. Co to jest? A nie chcę, w dupie z waszym kurnym całym wozem opancerzonym czy innym dziadostwem. Nikogo to nie interesuje, a mnie tym bardziej.
Man, I'm sorry, fool.
Kurwa, byłem 3 metry od celu! Przepraszam bardzo, ile ten nalot jeszcze będzie trwał? Co to ma znaczyć? Czy to drugi raz się załączyło? No nie ma chuja we wsi. No nie, no co jest z tym na... Kurwa. No bo mnie pojebie. 5000 tracę za każdym razem, jak wychodzę z tego osranego szpitala. A ty czego, kurwa, ode mnie chcesz? Dobra, słuchaj, no.
No. Widzicie, już mi nawet znacznik zniknął, bo byłem tak blisko celu. Dobrze. Dojeżdżamy. Ożeż ty, kurwa, jego mać, aż w pewnym momencie telefon zniknął. Jestem pewny, ale chyba powinniśmy coś odpowiedzieć. <laughs> Coś tu jest nie tak. Ewidentnie coś tu jest nie tak. Okej, tym samochodem za daleko nie dojedziemy, obstawiam, bo patrząc na to, co on kurwa ma za oponę przednią prawą, no to no. Wszystkie cele należy zlikwidować w wyznaczonym czasie. A czyli rozumiem, że tych celów jest więcej, tak? No i biście. <clears throat> Dobrze. Gdzie ty kurwa jesteś? Kim ty jesteś? Bierzemy sobie normalnie lunetę ze zbliżeniem. Dobra. Zwykły karabin. Który z was to ten, co ma zginąć? Ty? Giniesz.
On a lay down. Ain't nothing personal.
Dobra, ja sobie wezmę inny pojazd, bo tamten zbytnio już no, nie domaga. Dobra, weźmy sobie tutaj, wyjdźmy. Bierzemy lunetę i bijemy jakiegoś fleta, co tam się pinży. Ty? Tak, no i fajnie. Aha, dobra, to nam samo zaznacza, no w sumie zapomniałem. Dostań się szybko do West Vinewood. Wieżowiec Eclipse Medical. Wypatruj brudnych okien. Dobrze. Kogoś my mamy tutaj zlikwidować. Naucz się jeździć, ty pajacu! Nie widzisz, że ja jadę, ja mam pierwszeństwo zawsze, tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie. No właśnie, co się kurwa dzieje? Też bym chciał wiedzieć. Czy on jest tu kurwa? Góry gdzieś? A, tam, tam, dobrze, proszę bardzo. To będzie twoja ostatnia podróż, panie Janie.
Damn, I ain't got much time left.
Jeszcze jeden. Kurwa. Okej. Wycofujemy się. Panie, drzwi mi urwałeś, będziesz płacił za ubezpieczenie. Mi oczywiście, nie sam sobie. Tak dla jasności. Fajnie by było, jakby jeszcze tutaj Frank nie udawał debila i nie skręcał sam na wszystkie kierunki, jakie tylko są możliwe. Pojebało was. Ja mam 3 minuty, żeby dojechać do celu i tego... Nie, no pojebie mnie, naprawdę. Zaraz kurwa coś zrobię. Ta gra jest jakaś niepoważna.
Look out, man.
No tak, jeszcze mi tu policji w tym wszystkim brakowało. Brak telefonu, o jak mi przykro, no to mi naprawdę bardzo przeszkodzi. Proszę bardzo, i nawet nie miałem pojęcia, że taki skrót tutaj istnieje. Ja wiem oczywiście, bo ja tutaj znam tą mapę, w małym paluszku ją mam. A oni o takim skrócie pojęcia nie mają, proszę bardzo. Oni już się zgubili, widzicie? Ja się kurwa utkłem na krzaku trochę, ale spokojnie, to jest akurat... Tak miało być, to jest wszystko ten skrót nadal. Wszystko w jak najmniejszym stopniu jest zaplanowane. Tu nie ma losowości, w ogóle nic, zero. A wiecie co, kurwa, bo to jest... To nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Ostatecznie, ale spokojnie, dojedziemy kiedyś. Może nie do końca nam ułatwia fakt, że się pojazdy rozpadają i to, że mam kurwa 2 minuty, żeby do celu dojechać. Gdzie ty kurwa jesteś, chujowizno, ale zginiesz na miejscu. Mogę ci to zagwarantować. To to kurwa jest ten samochód? Nie. A on nam... Popierdoliło was? No!
Hey, that ought to do it.
Ja wam dam pijany jeszcze w takim momencie. Kurwa mać. Nienawidzę tej gry.
Hey, L, it's done, homie. All of it.
Very good. I'll be in touch.
I teraz dopiero mi się skończyły wszystkie efekty, które były Nie, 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 kurwa nie, dość, dość, dość mam tej gry. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało jak drę mordę na tę grę. Tak. Dzięki za oglądanie, zapraszam na Discorda i do oglądania Uncharted'a, bo tego nie ma co oglądać, to jest jeden wielki pierdolnik, tu się nic nie dzieje. Cześć.